Witam serdecznie w kolejnym materiale. Dzisiaj jesteśmy na Craftedzie, na Survivalu jeden piętnaście, jednak mieliśmy nagrywać na jeden szesnaście, ale patologia za duża i musieliśmy zmienić serwer, yy, bo tutaj dzieci nie rozumieją, że kontentu yy, nie muszę prowadzić P V P, a nie, nie prowadzę go z uwagi na to, że zmieniam po prostu społeczność i mam nadzieję, że rozumiecie moją decyzję. Dzisiaj postanowiłem dokończyć tą serię, yy, będzie dużo odcinków z niej, więc szykujcie się na więcej. Yy, nie wiem, kiedy ją zobaczycie, ale pewnie z jakimś wyprzedzeniem dużym. Yy, ostatnio pomogliśmy jednej osobie o niku Gregor Grant. Dzisiaj zobaczymy, komu uda się pomóc. Mam nadzieję, że będzie to jakaś osoba, która będzie miała mikrofon, ale no nie wiem, zobaczymy. Postaramy się pójść z nią do Endu albo do Netheru i pomożemy jej po prostu w tej, w ten sposób, nie? <clears throat> Mam nadzieję, że nam się y, odcinek uda i nikt nam nie będzie przeszkadzał, bo jak będzie, to mi się nie chce. Więc mówię od razu, nie? No, może nas ktoś zabić, nie musi, ja naprawdę zdejmuję set, jak mnie ktoś zacznie bić, bo mi się nie chce bić na tej wersji. Pamiętajcie, że ja gram, y, gram only jeden osiem P V P, a y, wyższą wersję sobie odpuściłem z uwagi na społeczność. Y, no i mam nadzieję, że, że ona się już poprawiła i wszyscy jesteśmy w miarę kulturalni i, i tak dalej. Yy, więc co? Widzimy się już, jak kogoś znajdę yy, i będę mógł po prostu mu pomóc. Dobra, znalazłem już pierwszą osobę. Yy, Manik Prowip jeden dwa trzy, pomożemy mu. Prowip, yy, masz dycy. Kurczę, Prowip nie ma yy, Discorda, ale pomożemy mu oczywiście. Yy, dobra, to Prowip, Prowip, yy, chodź ze mną. Chodź ze mną, dobra, zobaczymy czy... Tu. Nie bój się. Dobra, sobie przygotuję, bo mnie pewno będą bili, ale dobra, nie, po-, nie poddamy się. Dobra, chodź, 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 Prowip, zobaczymy, czy on pójdzie. Dobra, idzie za nami. Staram się nikogo nie bić. Dobra. Chodź, Prowip. Okej. Dobra, jednak postanowiłem pójść do Netheru, bo nie pamiętam kordów na tej wersji. Zobaczymy, jeszcze sobie podbinduję. Czekajcie. O, dobra, teraz mam git. Dobra, zobaczymy, czy on będzie szedł dalej za nami. Tu z nami J J K I idzie, ale nie jesteśmy na rozmowie. Ani z nim, ani z nim, więc no.
Idź sobie, dobra. Dzięki. Chodź, Prowip, chodź. Pójdziemy z nim do Netheru, zobaczymy, czy kolega... On jest raczej początkujący, no nie oszukujmy się. No widać, że jest początkujący, ma jedynie pewnie łopatę z kita V I P, czy tam y, z kit gracza. A, on nie ma V I P-a, no to kit gracz. Y, Zobaczymy, zobaczymy, jak to tam z nim pójdzie. No i co, widzimy się już przy portalu do Netheru, no nie, bo dzisiaj w Netherze coś spróbujemy zbudować. Czekaj, tutaj mi nic nie wyjmuj, byczku, byle. Szanujmy się. Ja muszę mieć obsydian jakiś. Okej, mam obsydian. Dziękuję. Nie dotykaj go. A, to, to twój? Od kareciarza. Ktoś ci go dał. Dobra, weź sobie. O, dziękuję bardzo, że dałeś mi prezent. Uży, żeby był widoczny. Tam machnąłem. Dobra, on już wszedł, ja też. Sobie wejdę. Okej. Jesteśmy tu. I tu gdzieś sobie może zrobimy jakąś bazę netherową. Chodź, byczku, chodź, chodź. Dobra, zobaczymy, co tutaj można zrobić. Pigmeny, dobra. Sobie pozwolę skopać troszeczkę tego piasku. Że się... A, bo to jest to, dlatego tak ładnie. O kurde, na styk, żeby on się nie zabił. O nie! O kurde. Gościu się zabił. O kurde, mamy problem. Oj, oj. O kurczę. Oj, oj. Dobra, widzowie. Ym... Postaram się go odnaleźć. Yy... Przyjdź po mnie, idziemy jeszcze raz. No dobra, już idę do niego. O kurde. Chłop się zabił. Dobra, widzowie, jestem prawie już na spawnie. Mam nadzieję, że on tam na mnie czeka. Miał jeszcze E C K, miał to, miał to. Myślę, że mu po prostu damy jakieś itki jeszcze i po prostu zakończymy, nie? Damy mu Elkę może. Damy mu Elkę, po prostu niech się cieszy chłopak. Czemu nie? Na start zawsze dobra. Tu sobie pozwolę tak o zrobić. Damy mu tą eleczkę. Myślę, że chłop będzie zadowolony, nie?
Dobra, idzie mordeczka. To tu chodź. Wywalaj. Wywalaj. Typ mnie zamknął. Dobra, piszę do tego gościa. Kedisz mnie tepnął, K C, Kediszku. Dobra. Chodź prowip. Chodź prowip, tu. To ten? To ty? To ty? Dobra. Damy mu elkę. Damy mu jedzenie. Damy mu to. I damy mu to. Proszę. No i co? Na dzisiaj by było tyle. Dziękuję za oglądanie. Yy, No i widzimy się już na Craftedzie za tydzień, a już pojutrze zapewne na jeden osiem, na Dragonie, na klepach i ostrej dominacji Teparek. Trzymajcie się, pamiętajcie, że sto lajków równa się kolejny odcinek. Trzymajcie się, papatki, do usłyszenia.